Dobra, to jesteśmy już na miejscu. I gdzie będziemy wyruszać?
Na miejscu. Jesteśmy na punkcie startowym, na najwyższą górę Irlandii, a przy okazji drugą i trzecią, a tym samym wszystkie trzy tysięczniki Irlandii.
No nie, serio? Nie ma
I teraz będziemy sobie wchodzić.
Ta mapa się nie
Każdy już jest przygotowany. I takie tu są widoczki.
Nie ma tu najwyższego.
A będziemy wchodzić tu.
Barany stoją nam na drodze.
Idziemy, idziemy, a tutaj owieczki. Po drodze.
Jeden baran,
I jeden baran.
który nas pilnuje.
Niekoniecznie. A czemu one są tak pokolorowane?
Bo zaznaczają, jak dostały antybiotyki, albo jak na przykład jest konkretny na mięso. Na przykład. Czy jakoś tak to było.
Jest jakiś na mięso? O, tamten jest niebieski, to może on jest na mięso.
Wszystkie są niebieskie.
A, to wszystkie były szczepione. Dorota przechodzi przez teren prywatny.
To jest teren dla owiec.
Przez teren dla owiec, ale to jest kogoś. Pewnie i tak nie będzie słychać.
Myślę, że będzie.
Dobra, to przechodźcie. Przechodzimy dalej szlakiem. Dorota pokaże, jak się idzie.
Ale to...
I tu jest cała nasza trasa.
No ale to ja mówię, był pierwszy.
Pójdziemy sobie tu.
Aha, że piąty to jest
Wejdziemy na tą górkę. Ona ma 700. Przejdziemy tędy. Tutaj granią. Wejdziemy na najwyższy szczyt i sobie zejdziemy.
czwarty. Był pierwszy.
I to będzie nasza trasa powrotna.
Nie, chyba że tamten nie
I już jesteśmy w połowie na pierwszy szczyt, który ma 700 metrów.
Ślimaki.
Gonzo, co tutaj się dzieje?
Tam jest kupa.
<laughs> To w przyrodzie po prostu rozmnażanie ślimaków najprawdopodobniej w wysokich górach przy takich niskich temperaturach.
O, oto ślimaki. I idziemy dalej. Coraz wyżej, już 650 metrów. To do 1000 mniej niż połowa. A zmierzamy tam. I zbliżamy się do szczytu 800 metrów. Doszliśmy na szczyt góry, która ma 800 metrów. I Mateusz powie, jak się nazywa.
Ta góra nazywa się Scregmore albo coś takiego, nie wiem jak to się dokładnie czyta. Niestety.
To już jest drugi nasz szczyt. I to jest kupeczka. Dorota odpoczywa.
Tak powiem,
I będziemy iść dalej. W tym parku narodowym są... Znaczy w parku narodowym. W Irlandii są generalnie trzy szczyty powyżej 1000 metrów. Ten, ten i ten. I na wszystkie z nich będziemy wchodzić. Kwiatuszki, które w górach rosną. Takie malutkie. Jesteśmy na pierwszym tysięczniku. Tutaj sobie fotki robią. Cały czas. To jest nasz szczyt. A prawdziwy szczyt, Carrantuohill, najwyższy, będzie tu. I teraz widzimy, jakie tu będzie ładne podejście. Będziemy musieli iść tak ładnie, granią.
Już jesteśmy prawie na szczycie. Reszta się niecierpliwi, bo czekali na mnie.
Potem tak.
A to jest szczyt, gdzie ten krzyż. I jesteśmy na szczycie. To jest szczycik. Tutaj ktoś sobie schronienie zrobił na namiot. I idziemy sobie granią na ostatni szczyt. I jesteśmy już na ostatnim na dziś szczycie. Równo 1000 metrów. Kaher.
1001.
1001 tutaj Mateusz mówi.
Zależy kto jak mierzy.
<laughs> Zależy w której mapie.